Pod majestatyczną rezydencją Gene'a Hackmana znaleziono tajemniczy tunel. Ale to, co było w środku, sprawiło, że nawet doświadczeni agenci pobledli ze strachu. Zakazane dokumenty? Dowody mrocznej intrygi? A może coś jeszcze bardziej przerażającego, co nigdy nie miało ujrzeć światła dziennego? Wiadomości z ostatniej chwili, jest dokładnie godzina 11, a świat obiega szokująca informacja o śmierci legendarnego aktora Gene'a Hackmana. ABC News uzyskało nakaz przeszukania jego posiadłości w Nowym Meksyku. Co dokładnie znaleźli śledczy na miejscu? Tajemnicze okoliczności śmierci Gene'a Hackmana oraz jego żony przybrały jeszcze bardziej niepokojący obrót, gdy agenci FBI dokonali niezwykłego odkrycia w ich luksusowej rezydencji wartej 4 miliony dolarów. Głęboko pod posiadłością znajdował się sekretny tunel, którego istnienie do tej pory było nieznane. To, co funkcjonariusze znaleźli w środku, wprawiło ich w osłupienie i wywołało liczne spekulacje. Czy ten ukryty korytarz miał jakikolwiek związek z nagłą śmiercią aktora i jego żony? A może skrywał coś znacznie bardziej mrocznego? Oficjalne źródła milczą na temat szczegółów sprawy, ale jedno jest pewne, znalezisko było tak szokujące, że na twarzach śledczych malowało się niedowierzanie. Kiedy agenci FBI po raz pierwszy wkroczyli do tunelu ukrytego pod posiadłością Gene'a Hackmana, ich oczom ukazał się widok rodem z najdziwniejszych teorii spiskowych. Wilgotne, zaciemnione pomieszczenie skrywało przedmioty, których znaczenie pozostawało zagadką. W blasku latarek śledczy dostrzegli rzędy starych drewnianych skrzyń ułożonych pod ścianami. Pokrywała je gruba warstwa kurzu, co sugerowało, że od lat nikt ich nie dotykał. Co mogło znajdować się w ich wnętrzu? Po ostrożnym otwarciu kilku z nich funkcjonariusze odkryli rzeczy, które budziły coraz większe zainteresowanie. W niektórych skrzyniach znajdowały się stare, pożółkłe fotografie przedstawiające ludzi ubranych w stylu z dawnych epok, kim byli i jakie mieli powiązania z Hackmanem. Inne skrzynie skrywały stosy pożółkłych dokumentów, dzienników, listów i notatek, które mogły zawierać długo skrywane sekrety. Jedno z pudeł okazało się szczególnie intrygujące, wewnątrz znajdował się zbiór niezwykłych narzędzi, których przeznaczenie pozostawało zagadką. Do czego mogły służyć i dlaczego ktoś ukrył je pod ziemią? Im dłużej trwało dochodzenie, tym więcej pytań się pojawiało. Jaką tajemnicę skrywał Gene Hackman? Niektóre z narzędzi wyglądały, jakby należały do doświadczonego rzemieślnika, podczas gdy inne przypominały bardziej skomplikowane urządzenia wykorzystywane w tajemniczych eksperymentach. Agenci FBI wymienili między sobą spojrzenia pełne niedowierzania, próbując zrozumieć, jakie działania mogły być prowadzone w tym ukrytym pomieszczeniu. Gdy śledczy kontynuowali swoje badania, natrafili na kolejne zagadkowe ślady, dziwne symbole starannie wyryte w ścianach i niepokojące znaki na podłodze. Każdy nowy szczegół jedynie potęgował tajemnicę tego miejsca.
Czy były to ślady z przeszłości Gene'a Hackmana, czy może wskazywały na coś o wiele mroczniejszego? Każdy znaleziony przedmiot dawał początek nowym teoriom, co tak naprawdę działo się w tym tunelu? Czy Hackman miał powiązania z jakimiś sekretami, o których nikt do tej pory nie wiedział? A może ukrywał coś, co nie miało nigdy ujrzeć światła dziennego? Tunel skrywał w sobie klucz do zagadki, która teraz stała się przedmiotem szerokich spekulacji. Tymczasem śledczy starali się połączyć wszystkie elementy układanki, a opinia publiczna z zapartym tchem czekała na kolejne szczegóły tej niezwykłej historii. Każda nowa informacja budziła jeszcze większą ciekawość i mnożyła pytania. Co takiego kryło się w cieniu tej posiadłości? Wartość posiadłości i jej sekrety. Rezydencja Gene'a Hackmana od dawna budziła zainteresowanie, nie tylko ze względu na swoją luksusową wartość, ale również z powodu otaczających ją tajemnic. Szacowana na około 4 miliony dolarów, ta imponująca posiadłość była symbolem bogactwa i życia pełnego zagadek. Usytuowana w cichej, odosobnionej okolicy, była otoczona wysokimi murami i solidną bramą, zapewniającą absolutną prywatność jej mieszkańcom. Każdy szczegół tej posiadłości podkreślał jej wyjątkowy charakter, od starannie pielęgnowanych ogrodów po przestronne wnętrza urządzone z dbałością o każdy detal. Jednak niedawne odkrycie wstrząsnęło wszystkimi. Pod posiadłością znajdował się tajny tunel, którego istnienia nikt wcześniej nie podejrzewał. To niezwykłe znalezisko całkowicie zmieniło sposób, w jaki postrzegano tę rezydencję. Wiele osób zaczęło zadawać pytania, czy tunel był sekretnym przejściem, które miało zapewnić bezpieczną ucieczkę w razie zagrożenia. A może jego przeznaczenie było zupełnie inne, mógł służyć do przechowywania cennych dokumentów, kosztowności lub rzeczy, które nigdy nie powinny zostać odnalezione? Odpowiedzi na te pytania wciąż pozostają nieznane, ale jedno jest pewne, historia tej posiadłości dopiero zaczyna odkrywać przed światem swoje sekrety. Zanim zakończysz ten film, koniecznie obejrzyj kolejny, który pojawi się na twoim ekranie. Uzupełnij wszystko, co widziałeś tutaj, i ujawni niewiarygodne sekrety gwiazd, o których nigdy nie miałeś pojęcia. Tunel pod rezydencją Gene'a Hackmana budzi liczne pytania dotyczące prawdziwej historii tej posiadłości oraz skrywanych sekretów jej właściciela. Wartość tej nieruchomości nie jest mierzona jedynie w milionach dolarów, to, co czyni ją wyjątkową, to otaczająca ją aura tajemnicy, której korzenie sięgają głęboko w przeszłość. Starannie przemyślana architektura i zaawansowane systemy bezpieczeństwa sugerują, że ktoś dołożył wszelkich starań, by pewne aspekty życia w tym miejscu pozostały na zawsze ukryte przed światem. Każda nowa wskazówka, którą odkrywają śledczy, czyni historię tej posiadłości jeszcze bardziej intrygującą.
Im głębiej badają podziemny korytarz i inne ukryte przestrzenie, tym bardziej ujawnia się niezwykła opowieść, której prawdziwe znaczenie może przerosnąć wszelkie spekulacje. Czy tunel skrywa mroczne sekrety z przeszłości? A może jest kluczem do tajemnic, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego? Ostatecznie ta posiadłość jest czymś znacznie więcej niż luksusowym domem, to prawdziwa skarbnica sekretów, które wciąż czekają na odkrycie. Każdy nowy szczegół, który wychodzi na jaw, tylko po ciekawość mieszkańców i ekspertów, sprawiając, że historia rezydencji Gene'a Hackmana staje się coraz bardziej fascynująca. Każde znalezisko dodaje kolejną warstwę tajemnicy, a ci, którzy śledzą rozwój wydarzeń, nie mogą się doczekać chwili, gdy prawda zostanie wreszcie ujawniona. Szokujące odkrycie ukrytego tunelu. Gdy światło dzienne ujrzała informacja o istnieniu tajemniczego tunelu pod imponującą posiadłością Gene'a Hackmana, wśród wielbicieli legendarnego aktora zawrzało. Jak to możliwe, że przez lata nikt nie miał pojęcia o istnieniu tej ukrytej konstrukcji? Co dokładnie znajdowało się pod grubymi warstwami ziemi i betonu, które tak skutecznie maskowały wejście do podziemi? Każdy nowy fragment tej zagadki prowadzi do jeszcze większej liczby pytań. Czy tunel miał służyć jako tajne przejście, umożliwiające niezauważone opuszczenie posiadłości? A może skrywał dokumenty i przedmioty o nieznanej, lecz ogromnej wartości? Śledczy wciąż analizują kolejne dowody, próbując rozwikłać tajemnicę, która może rzucić zupełnie nowe światło na życie Gene'a Hackmana. Niezależnie od odpowiedzi, jedno jest pewne: historia tej posiadłości dopiero zaczyna być odkrywana, a każda kolejna informacja sprawia, że zainteresowanie nią tylko rośnie. Podczas śledztwa prowadzonego przez agentów FBI w związku z tajemniczymi okolicznościami śmierci Gene'a Hackmana dokonano niezwykłego odkrycia: pod jego imponującą posiadłością znajdował się ukryty tunel. Fakt, że przez wszystkie te lata nikt nie miał pojęcia o jego istnieniu, budzi zdumienie. Jak mogło to pozostać tajemnicą w tak starannie zaplanowanej i luksusowej rezydencji? Pierwsze raporty sugerują, że tunel mógł zostać zbudowany wiele lat temu, choć jego pierwotne przeznaczenie wciąż pozostaje zagadką. Niektórzy spekulują, że służył jako przejście prowadzące do sekretnych pomieszczeń, inni podejrzewają, że mógł być częścią bardziej radykalnego planu. Pojawiają się też teorie, że stanowił bezpieczną drogę ucieczki, być może prowadzącą do sąsiednich nieruchomości, lub że krył w sobie coś znacznie bardziej niepokojącego. Gdy śledczy zagłębiają się w badanie tunelu, natrafiają na coraz bardziej zastanawiające wskazówki. Na ścianach odnaleziono tajemnicze symbole, których znaczenie pozostaje niejasne. Jeden z agentów, opisując swoje odkrycie, wspomniał o dziwnych znakach wyrytych w kamieniu, sugerujących istnienie nieznanego wcześniej projektu. Czy Hackman ukrywał jakieś dowody, które nigdy nie miały ujrzeć światła dziennego? A może po prostu fascynowała go idea posiadania tajnego, odizolowanego schronienia? Władze zaczęły także analizować archiwa nieruchomości, by sprawdzić, czy poprzedni właściciele lub lokalni budowniczowie mieli jakiekolwiek informacje na temat tej podziemnej konstrukcji.
Niektórzy sąsiedzi przypominają sobie dziwne historie o robotnikach, którzy nagle rezygnowali z pracy po jednym dniu na terenie posiadłości. Inni twierdzą, że może to być jedynie stary tunel ewakuacyjny, dawno zapomniany i pozostawiony na pastwę czasu. Bez względu na prawdę, fakt odkrycia ukrytego przejścia wywołał lawinę spekulacji. Z każdym dniem pojawia się coraz więcej plotek, jedni sugerują, że tunel prowadził do ukrytych skarbów, inni są przekonani, że skrywał tajne dokumenty lub ślady podejrzanych transakcji. Czy jest to tylko relikt przeszłości, czy też klucz do rozwiązania wielkiej zagadki? Jedno jest pewne, to odkrycie nie przestaje fascynować opinii publicznej i budzi więcej pytań, niż daje odpowiedzi. Śmierć legendarnego aktora Gene'a Hackmana oraz jego żony Betsy wciąż pozostaje zagadką, a kolejne odkrycia tylko pogłębiają tajemnicę. W miarę jak śledczy coraz dokładniej badają sprawę, pojawiają się nowe pytania, czy ukryty pod rezydencją tunel może skrywać kluczowe wskazówki dotyczące ostatnich dni pary. Czy jego istnienie to jedynie zbieg okoliczności, czy może raczej element układanki, który mógłby rzucić nowe światło na okoliczności ich śmierci? Niektórzy sugerują, że tunel mógł być czymś więcej niż tylko sekretnym przejściem, być może służył jako droga ucieczki, umożliwiająca komuś dyskretne opuszczenie posiadłości lub niezauważone dostanie się do jej wnętrza. Jeśli tak było, pojawiają się niepokojące pytania, kto i dlaczego miał powód, aby unikać bycia widzianym? Czy ktoś próbował coś ukryć? A jeśli tak, to co mogło być tak ważne, aby wymagało takiego poziomu tajemnicy? Śledczy analizują wszystkie przedmioty znalezione w tunelu, starając się odkryć możliwe powiązania ze śmiercią pary. Stare dokumenty, fotografie i nietypowe przedmioty mogą ujawnić ukryte aspekty życia Hackmana, o których opinia publiczna nigdy nie miała pojęcia. Największe zainteresowanie budzą jednak dziwne symbole wyryte na ścianach. Niektórzy eksperci sugerują, że mogą one wskazywać na istnienie tajnych kontaktów, ukrytych interesów lub nawet nieznanych dotąd relacji, które mogły odegrać kluczową rolę w tej zagadce. Tymczasem sąsiedzi i znajomi Hackmana zaczynają dzielić się swoimi teoriami. Niektórzy przypominają sobie dziwne rozmowy, w których aktor zdawał się aluzjami sugerować, że coś niepokojącego działo się w jego życiu. Inni wspominają tajemniczych gości odwiedzających posiadłość w nietypowych godzinach, co rodzi pytania, czy te wizyty miały związek z ukrytym przejściem. Czy ktoś spoza bliskiego otoczenia mógł mieć dostęp do posiadłości bez wiedzy jej właściciela? Mimo intensywnych poszukiwań, śledztwo nadal nie przyniosło jednoznacznych odpowiedzi. Każda nowa wskazówka może albo rozwiać wątpliwości, albo jeszcze bardziej zagmatwać całą sprawę. Tymczasem świat z zapartym tchem śledzi rozwój wydarzeń, czekając na ostateczne odkrycie prawdy o tajemnicach skrywanych przez życie i śmierć Gene'a Hackmana.
Po serii niepokojących odkryć w posiadłości Gene'a Hackmana, gdzie odnaleziono ukryte tunele i tajemnicze przedmioty, władze postanowiły milczeć, udzielając jedynie lakonicznych i niepełnych wyjaśnień. Zamiast rozwiać wątpliwości, ta cisza jedynie podsyciła ogień spekulacji i wywołała lawinę domysłów. Ludzie domagają się jasnych odpowiedzi na temat tego, co tak naprawdę wydarzyło się w tej okazałej posiadłości. Pomimo wielokrotnych wizyt agentów FBI, którzy z największą dokładnością przeszukiwali sekretny tunel i odnajdowali kolejne niepokojące przedmioty, szczegóły śledztwa pozostają utajnione. Zamiast rzetelnych raportów, opinii publicznej przekazywane są zdawkowe komunikaty, które nie tylko nie rozwiewają wątpliwości, ale wręcz pozostawiają jeszcze więcej pytań bez odpowiedzi. W efekcie mieszkańcy, sąsiedzi i wszyscy, którzy śledzą tę sprawę, czują się zupełnie pozostawieni w niepewności. Milczenie urzędników i brak przejrzystości w dochodzeniu sprawiają, że zainteresowanie społeczne wokół sprawy nie maleje. Każde kolejne oświadczenie prasowe, każda konferencja, zamiast wyjaśniać sytuację, jedynie potęgują podejrzenia, że władze mogą skrywać coś więcej, niż są gotowe ujawnić. Dziennikarze nieustannie próbują wydobyć więcej informacji, ale ich pytania spotykają się z wymijającymi odpowiedziami, które wydają się niczego nie wyjaśniać. Tymczasem media społecznościowe aż huczą od teorii spiskowych, a internauci próbują samodzielnie łączyć wskazówki, zastanawiając się, czy istnieje jakaś ukryta prawda za niejasnymi i oszczędnymi w słowach komunikatami władz. Czy rzeczywiście istnieje coś, czego opinia publiczna nie powinna wiedzieć? Na razie sprawa pozostaje owiana tajemnicą, a cisza ze strony oficjalnych źródeł jedynie utrudnia oddzielenie faktów od plotek. Z każdym kolejnym dniem rośnie nadzieja, że ktoś w końcu przerwie tę zmowę milczenia i ujawni prawdę o tym, co naprawdę wydarzyło się w rezydencji Hackmana. Nowe dowody, czy tunel kryje klucz do rozwiązania zagadki? Odkrycie ukrytego tunelu pod posiadłością Gene'a Hackmana otworzyło drzwi do nowych tropów i potencjalnych dowodów, które mogą pomóc w rozwikłaniu tej tajemniczej sprawy. Śledczy natrafili na kilka niezwykle intrygujących przedmiotów, które obecnie są dokładnie analizowane w poszukiwaniu odpowiedzi. Wśród odnalezionych rzeczy znajdują się stare telefony komórkowe pełne nieodczytanych wiadomości, zużyty kalendarz wypełniony chaotycznymi notatkami i datami, a także kilka butelek z lekami, które wydają się zupełnie niepasujące do miejsca, w którym zostały znalezione. Każdy z tych przedmiotów budzi kolejne pytania, do kogo należały te telefony i jakie sekrety mogą wciąż kryć nieprzeczytane wiadomości. Czy zapiski w kalendarzu mogą zawierać wskazówki na temat ukrytych wydarzeń w życiu Hackmana? I najważniejsze, dlaczego ktoś miałby przechowywać te wszystkie rzeczy w tak tajnym miejscu? Każdy kolejny trop może prowadzić do przełomu w tej zagadkowej sprawie. Na razie jednak tunel pozostaje skarbnicą tajemnic, a opinia publiczna wstrzymuje oddech, czekając na kolejne rewelacje, które mogą w końcu rzucić światło na mroczne sekrety posiadłości Gene'a Hackmana.
Za zamkniętymi drzwiami kryją się dowody, które mogą ujawnić długo skrywane tajemnice. Zniszczone telefony komórkowe, ich ekrany popękane i pokryte warstwą kurzu, mogą zawierać ukryte rozmowy i listy kontaktów, które prowadzą do sekretnych spotkań. Zużyty, zniszczony kalendarz pełen chaotycznych notatek i spotkań może wskazywać na nieoczekiwane wydarzenia, o których nikt wcześniej nie wiedział. Tymczasem butelki po lekach budzą pytania, czy były częścią tajemniczej kuracji, czy może elementem starannie ukrytej intrygi. Każdy z tych przedmiotów stanowi część większej układanki, którą śledczy próbują poskładać w spójną całość. Eksperci dokładnie analizują wszystkie detale od treści wiadomości tekstowych, przez daty i godziny, aż po charakter pisma w kalendarzu w nadziei, że uda się odnaleźć choćby najmniejszą wskazówkę prowadzącą do rozwiązania zagadki. Mimo że na tym etapie śledztwa jest jeszcze za wcześnie, by wyciągać ostateczne wnioski, to jednak każde nowe odkrycie przybliża badaczy do odkrycia prawdy. Nieustannie pojawiają się nowe dowody, a każdy, nawet najmniejszy szczegół, może okazać się kluczowy. Czasem wystarczy jedno zapomniane zdanie zapisane na kartce lub ledwo widoczny odcisk palca, by przełamać mur tajemnic i ujawnić, co naprawdę wydarzyło się w tej posiadłości. Choć sprawa wciąż owiana jest mgłą niewiadomych, jedno jest pewne: prawda nie może zostać ukryta na zawsze. Otwarta książka, bo nie ma nic tajemnego, co by nie miało być ujawnione, ani nic ukrytego, co by nie miało wyjść na jaw. Łukasz, godzina 8:17.